Dzysô gòrącô kawa prosto z ekspresu kùpionégò za pieńdze z K P O. <laughs> Dzysô ò ti baro gòrący sprawie bãdzemë sobie pòwiôdelë, rzeczemë tu na pòwôżno ò tim, czë to je wiôldżé przerżniãcé rządu Donalda Tuska, a mòże próba zrobieniô aferë z niczegò przez Prawò i Sprawiedlëwòsc, jak to sã òdnôszô do tegò, jak më, jakno spòlëzna, pòstrzégómë geszeftników, to jak geszeftnicë żëją, próbùją zarabiac. Ò tim wszëtczim dzysô w Gòrący Kawie. Adóm Hébel, rôczã baro serdeczno. Pieńdze z Eùropejsczi Ùnie w òbrëmienim K P O, Krajowégò Planu Òdbùdowë, miałë trafic dlô geszeftników, dlô lëdzy, chtërny stracëlë przez pandemiã, żebë téż ùchronic jich geszeftë, jich robòtã przed tim, żebë przë ewentualnëch dalszich tegò zortu sprawach, lockdownach ùdało sã jima te geszeftë ùtrzimiwac, żebë prosto dac taczi impuls do rozwiju biznesu. Jak to wëzdrzi, jeżlë jidze ò przekôzanié tëch pieniãdzy Pòlsce? No, przez dłudżi czas Eùropejskô Ùniô za ùszłégò rządu Prawa i Sprawiedlëwòscë nie chcała przekazac tëch strzódków, a to temù, że nie bëło zgódnoscë co do ti refòrmë sądownictwa, jaką w dwa tysiące piãtnôstim rokù zaczął przeprowadzac Prawò i Sprawiedlëwòsc. Jidze tu ò wątplëwòscë co do ùchòwaniô niezanôleżnoscë sądów. Pózni, czej zmieniła sã rządzącô ekipa, ùdało sã òdblokòwac strzódczi z K P O, co Donald Tusk ùznôł za jeden z taczich nôwikszich sukcesów, tak przënômni to je prezentowóné aktualno, że, że prawie òbëwatelskô kòalicjô i ta rządzącô kòalicjô dobëła wiele i taczi sukces dała całémù krajowi i taczi impuls do rozwiju. A to wszëtkò ùdało sã zrobic, nimò tegò, że z tim krizysã w sądownictwie jesz sã nie ùdało pòradzëc rządzący ekipie. To je dopiérze cekawé, że te pieniãdze przëszłë, chòc tak pò prôwdze jesz nie do kùńca sã ùdało zrobic. Ale co sã dzało, jeżlë jidze ò chronologiã? sódmégò, ósmégò sérpnia strona internetowô k p o kropka gov kropka p l pòkazywô landkôrtã, gdze są pòkôzóné te wniosczi, chtërne przëszłë. No i ju ósmégò sérpnia z przëczënów technicznëch ta strona przestôwô dzejac, ale ùchòwałë sã rozmajité infòrmacje ò tim, co to ùdało sã ùdëtkòwic, a ùdëtkòwic sã ùdało rozmajité rzeczë, taczé jak na przikłôd maszinë do lodów, jak na przikłôd bôtë nazwóné jachtama, tam jak ekpresë do kawë i tak dali. To dzało sã ósmégò sérpnia, to znaczi ta strona Przestała dzejac i ju téż przez te wszëtczé kòntrowersje sprawą zajimô sã prokùratura. jedenôstégò sérpnia sprawa do cyganiô przejimô Eùropejskô Prokùratura. Donald Tusk zapòwiôdô, że ti sprawë tak nie òstawi i że bãdze pòdjimôł decyzje, w tim personalné, jeżlë bãdze nót. Ze sprawë tłómaczi sã ministerka fùnduszów i eùropejsczi pòliticzi Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, jakô wskazywô przede wszëtczim, żebë zdrzec na propòrcje, że te kòntrowersje tikają sã, tak òna wërechòwała, sześć dziesątëch procenta tëch rzeczi, chtërne związóné z K P O są, z tą kategórią HoReCa, to znaczi hotele, restauracje i cateringòwé firmë. No i téż tu pòdczorchiwô, że to jesz za Mateùsza Morawiecczégò bëłë ùstanowióné mechanizmë prawie w ti HoReCa, w tim przëdzeliwanim strzódków. Co je përzinkã prôwdą, ale téż pózni sã zmieniło wiele, to znaczi, jak sã òkôzało, że tëch wniosków je za mało, że jakbë je wicy pieniãdzy do rozdaniô jak złożonëch wniosków, to òni përznã zmienilë, zmienilë te kriteria, bò zamiast trzëdzescë procent stratów, jaczé trzeba bëło, no, czë ò trzëdzescë procent mniészich òbrotów òdnotérowac w czasu pandemie, w przërównanim do czasu niepandemie, to tu òni zlezlë do dwadzescë procent i to jinszé rzeczë, jaczé miałë to ùproscëc, téż związóné z tim, co sã mô wpisóné w P K D, bò P K D, to jak chtos nie znaje tëch realiów prowadzeniô firmë, kòżdô firma mô sobie wpisóné w P K D, czim sã zajimô. I tam je baro wiele taczich numerków, że tam jaczis D nul dwa nul jeden, cos tam, cos tam. No i jak të na przikłôd tam sadzysz danczi na swiãta, no to môsz jaczés tam swòje P K D, jak të robisz filmë, to jaczés tam swòje, a jak të bùdëjesz bùdinczi, no to jesz tam jinszé. No i terô wëszło tak, że to nie mùszi sã tikac ti przédny dzejalnoscë, bò trzeba sã zdecydowac na jedną taką przédną dzejalnosc, blós mòżesz so miec jakno jeden z taczich pùnktów, a wpisac sobie cos w P K D, to tak pò prôwdze kòżdi mòże jic na gminã i pòwiedzec, że òd dzysô jô bë chcôł sã zajimac téż tam czims tam czësto jinszim. I firma, jakô na przikłôd bùdëje chëcze, mòże téż òrganizowac baletowé widzawiszcza. Czemù nié? Tak to wëzdrzi, jeżlë jidze ò te mechanizmë. Do tegò, co ta afera K P O zrobiła w pòlitice, przeńdzemë, ale terô chcemë so przezdrzec reakcje spòlëznë, bò spòlëzna reagùje, baro sã bùrzi tim, no bò jak jidze ò pieniãdze, no to wiedno mòżna sã òbùrzëc, a przë tim wëprodukòwała tëli memów, że jakbë to sã przekłôdało na P K W, to më bë bëlë dzysô wikszą pòtãgą jak Chinë i U S A razã wzãté. No, przede wszëtczim tu sã rzucëłë w òczë taczé inwesticje czë taczé wniosczi, jaczé zakłôdają kùpienié na przikłôd ekspresu do kawë czë saùnë. Lëdze zarô sã òbùrzëlë, że jakòż to ni mòże bëc tak, że tu je biéda, tu më ni mómë dëtków, a chtos sobie tam ekspres do kawë kùpiwô. Przë czim më mùszimë pamiãtac, że to nie je tak, przënômni To nie mùszi bëc tak, że je sobie jaczis prezes firmë, chtëren stracył dëtczi i zamiast czterech milionów zarobił trzë i pół i terô òn sobie wëmëslił, że òn jesz pùbliczné pieniãdze scygnie, bò ekspres do kawë je w kùchni, chtërna je dlô wszëtczich robòtników, a òn chce miec jesz jeden ekspres w swòjim gabinece. Nié, to tak nie wëzdrzi. Zresztą taczich to tam stac, dlô nich to są grosze, òni so kùpiwają i tak, co chcą do gabinetu, ale to są przede wszëtczim wniosczi na przikłôd kawniców, chtërne sã chcą zajimac tim, żebë ekspres do kawë béł, żebë òn béł mòże mòbilny, że jeżlë mómë firmã cateringòwą, chtërna gdzes wëjéżdżô, a nié blós pòdôwô na placu, to żebë mòżna bëło z taczim ekspresã pòjachac. Tej to je cos, co mô jima pòmòc zarobic. I to nas baro bùrzi, a, a, i më sobie tak mëslimë, jakbë to bëło na miech cementu, to òkej, bò to je cos kònkretnégò do robòtë. A jak to je na saunã, no to nié, no bò sauna to sã kòjarzi z òdpòczinkã, ale mùszimë pamiãtac, że to je robòta kògòs. Chtos tã saunã òbsługiwô, chtos mô ten hòtel i prosto mùszi jakòs tam zarobic. No i to ò tim lëdze përzinkã zabôcziwają. No i przez ten taczi, przez tã hejterską reakcjã dostało sã na przikłôd wejrowsczi restauracji, a téż browarowi Lubrow, chtëren we Wejrowie mô swòjã restauracjã, bò òni chcelë w òbrëmienim tëch dëtków na K P O kùpic separator do młodzów, chtëren je pòtrzébny temù, żebë wëprodukòwac dobré bezalkòhòlowé piwò. I to béł taczi cél tegò projektu, żebë wëprodukòwac bezalkòhòlowé piwò, jaczé gdzes tam zwikszi jich bédënk i pòzwòli lepi zarabiac, téż w czasach jaczégòs tam krizysu. No i to, to spòtkało sã z reakcją taką baro alergiczną, że jakòż to, no co, no tu kryzys je, pieniędzy ni ma, a ti sobie piwò chcą warzëc? No dobrze, ale jeżlë më mómë cos procëm temù, jeżlë jesz to zestôwiómë, że czemù tam, nie wiém, chòré dzecë nie dostałë, a tu na piwò je, czë je, to zarô przeńdzemë do tegò. Ale jeżlë tak kritikùjemë, no to móm nôdzejã, że ti wszëtcë, co kritikùją, téż nigdë w żëcym nie kùpiwają sobie piwa, nie robią grilla doma, bò wszëtczé pieniãdze, chtërne mògłëbë jic na te produktë, wëdôwają na pòmòc chòrim dzecóm. Bò jeżlë tegò nie robią, blós kòrzëstają z firmów, chtërne na przikłôd produkùją piwò, no to no përznã słabô takô kritika. Jeżlë jidze ò Lubrow, to tu téż òni mielë swòje òswiôdczenié, w jaczim òni wërazno napiselë procëm temù hejtowi, że òni tëch pieniędzy nie dostelë. I tam më téż baro wôżną infòrmacjã mómë, że òni bëlë blós, jakbë ten wniosk béł analizowóny, ale òni nie dostelë na to ùdëtkòwienié. I terô pòsobnô sprawa, ò jaczi wôrt je wiedzec, to to, że te pieniądze to wcale nie je tak, że jak të chcesz wëdac sobie pieniądze, to të je dostóniesz z K P O i pózni mòżesz je wëdac.
Cały mechanizm przedzeliwaniô pieniędzy z Krajowégò Planu Òdbùdowë dlô ti kategórie HoReCa je taczi, że nôprzód trzeba to kùpic za swòje pieniãdze, trzeba wëłożëc, a pózni sã dostôwô zwrot. I to je wedle mie nôwikszô kòntrowersjô. Nié to, że to pòszło na saùnë, czë na jachtë, czë na cos, bò są prosto rozmajité branże, chtërne mają rozmajité pòtrzebë. I to, że chtos tegò nie rozmieje, to je dosc słabi i, i to widzec, że prosto je zwëczajné kritikanctwò lëdzy, chtërny nie mëszlą, ale fakt, że pòmòc firmóm je na zasadze nôprzód wëdôj swòje pieniądze, a pózni më cë pòmòżemë, gôdanié tegò firmóm, chtërne czãsto ni mają tëch pieniędzy, bò wszëtczé finansowé pòdëszczi szłë weg przez krizysë, jaczé jich pòtkałë, bò niejedné firmë pewno do dzysô sã mierzą z, z kònsekwencjama tegò, jak dzejały lockdownë, ale téż pózniészé krizysë, przerwanié lińcuchów dostawów i tak dali. To, to, to je coś, co bùdzy wątplëwòscë, bò tu je rizykò tegò, że pieniądze bãdą dostôwelë blós ti, chtërny i tak je mają. To znaczi, jak jô móm pieniądze, to jô sobie mògã cos kùpic, a pózni jesz dostac zwrot tegò, a jak jô ni móm pieniędzy, a brëkùjã na przikłôd sprzãtu, dzãka chtërnémù jô te pieniądze zarobiã, to i tak mie nicht na ten sprzãt nie dô. To je wedle mie kòntrowersjô. Jô tu broniã përznã firmów, broniã përznã geszeftów, bò Kaszëbë i Swiat to je taczi nasz geszeft, przede wszystkim robiony z deje, bò më wierzimë w to, co robimë, no ale téż to wszëtkò mùszi jakòs bëc finansowóné. I jô wama rzekã, tak jak jô broniã tëch, chtërny piselë te wniosczi na jachtę përzinkã, to jô żódnégò wniosku do K P O nie pisôł, chòc mòże jô bë miôł prawie napisac, że Kaszëbë i Swiat to je tu wôżnô rzecz i że trzeba bë jakòs to wesprzec, jaczés pieniądze dac na ùtrzimanié studia, òpłacenié robòtników i tak dali, a jô tegò nie zrobił, bò jô wama rzekã, jô jem stôri datë i jô përznã, no, móm jakąs taką alergiã na pisanié projektów. Nie rozmiejã, jak mòżna pùbliczné pieniądze prosto, że je płacã w pòdatkach, a pózni lëdze piszą, żebë te mòje pieniądze z pòdatków chtos dostôł, bò dobrze napisôł projekt. No nie wiém. Jô wiém, że tak fùnkcjonëje dzysészi swiat. Jô nie jem procëm temù. Niech to tak je, jô wiém, że to tak mùszi bëc. Ale jô jakòs nie rozmiejã. Dlô mie je dobrze, czej pieniądze chtos dôwô na cos swiądno. Jeżlë wa chceta swiądno wesprzec Kaszëbë i Swiat, nié pieniãdzama z pòdatków, jaczé jô wama pózni zabierzã przez jaczis projekt, ale swiądną decyzją, że wa chceta wspierac kaszëbsczé media, to wiôldżi Bóg zapłac i baro proszã, żebë, żebë naju wesprzec na Patronite, Kaszëbë i Swiat. Baro rôczã serdeczno téż, jeżlë chtos bë chcôł dotrzec do kaszëbsczich klientów, to żebë wëkùpic kòl nas reklamã, bò je téż takô mòżlëwòsc.
Drugą kontrowersją to już przechodzimy teraz do politycznych kwestiów, jak no bardziej. Polityczne kwestie to znaczy niejasne kryteria, yy, nietransparentność, która prowadzi do tego, że może być tak, że pieniądze dostało ktoś, kto je prosto drecha familią polityków i takie sytuacje tu były. Na przykład taka sytuacja głosno to Artur Łącki, to je poselc Koalicji Obywatelskiej i jego białka dostała detci na prowadzenie wypoczynkowego ośrodka Gryf. Ja nie godzę, że to na pewno je tak, że ona dostała to po znajomości, może prosto dobrze złożyła wniosek, ale wiedno w takich sytuacjach prosto trzeba to skontrolować. Tu był taki mechanizm, że nie można nikogo wykluczywać. Nawet jeśli ktoś je powiązany w taki sposób familijny z polityką, to nie można go wykluczywać z tych detków, bo to by też było nieutcewi. To jakby nie jej wina, że jej chłop prawie je w polityce teraz. I druga sprawa, Paweł Pecura, radny Prawa i Sprawiedliwości, tu jego firma i to je to, o czym je głosno, to znaczy jego firma wnioskowała o jachtę i to nie jachtę, na których on sobie chce wypoczywać, bluz taci do czarterowania, to znaczy do tego, żeby można było z tego zarabiać, na przemiar w takich sytuacjach, kiedy z czego innego zarabiać nie może. No i to też wzbudzało, wzbudzało wielki, wielką pogorcha. No i prawie tu, jeśli idzie o reakcję polityków, no to w Prawie i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński nazwał to gigantyczną pogorchą. Tymczasem w, w obozu rządzącym gadają, że to nie tyle je pogorcha, co rzecz, którą trzeba sprawdzać. To je to. No i teraz jest jedna rzecz, krytykują niejedny to, że czemu jakiś tam szpital nie dostał, a jakiś hotel dostał. Musimy pamiętać, że to są często dwie insi pule. To je K P O i to je K P O, ale to są insi pule. Na zdrowotne sprawy je jeden przecinek trzy miliarda złotych, na e, hotele, restauracje i catering jeden przecinek dwa miliarda, to znaczy dość przyrównywalne detki, ale to często insi wnioski, wedle czego innego rozpisywany, także tu e, nie ma nic do ucinku. Jeżeli idzie o to, kto przedzeliwo, kto rozpisywał konkursy, no to tu w HoReCa je pięć takich, takich instytucji, czy takich podmiotów, które się tym zajmują. No i jeden z nich na przykład jest powiązany z samorządami, gdzie prawie Prawo i Sprawiedliwość rządzi tam w Rzeszowie. Także to, to też tak wezdrzy, musimy tu to, na to wzerać. No ale dobrze, teraz przejdźmy już do ocenienia tego, czy mamy do uczynku z gigantyczną pogorchą, jako skończy rządę, jacimy teraz znajemy, czy może mamy do uczynku z próbą zrobienia pogorchę, a może mamy do uczynku z czymś, za co wina ponoszą uszły rząd.
Te pòdrechòwanié. Pierszé to spòlëznowi. Kritika tegò, że chtos kùpiwô ekspres do kawë, to je rezultat taczégò prosto mëszleniô ò biznesmenach, jakno ò tëch, chtërny dërch kómbinëją, jak tu wëcygnąc na cos dëtczi, czegò nawet nie brëkùją, i że prosto òni chcą miec te luksusë kòsztã biédnëch robòtników. Ale mùszimë pamiãtac, że ti, co prowadzą firmë, to są téż baro czãsto lëdze, chtërny ledwie wiążą kùńc z kùńcã i téż próbùją prosto jakòs wëżëc, a òni ni mają taczégò zapleczô jak ti, chtërny robią na etace, i jeżlë òni są na strace, no to mają problem. Drëgô sprawa to kwestiô pòliticznô. Tu czegò zafelało? No zafelało na pewno transparentnoscë, to znaczi më do dzysô nie do kùńca wiémë, jak to bëło, i zafelało czasu. Zafelało czasu na zòrganizowanié tëch kònkùrsów w dobri spòsób. Przë czim jô bë nie chcôł tu bronic rządu, bò tłómaczenié sã, że bëło mało czasu na zrealizowanié tegò, to nie znaczi, że wa môta robic fuszerkã. Wa mùszita to zrobic dobrze, nawet jeżlë môta mało czasu, tim barżi, że wa trąbita całi czas ò tim, że to je nôwikszi sukces waszégò rządu. No jeżlë òd tëli lat wa sã niczim jinszim ni mòżeta pòchwalëc, blós chwôlita sã tim K P O, to tedë zróbta to przënômni dobrze. I pòsobnô sprawa, czasu mało to wa môta. Welacjô je corôz blëżi. I jak wa chceta sã ùtrzëmac przë władzë, to sã ògarnijta. Bò jô całi czas, wa widzyta, w tim dzélëkù e, proscył te wszëtczé rzeczë, përznã w òbronie rządu, jô wëproscył to wszëtkò, co je manipùlacją, pòkôzôł, że to nie je tak letkò, jak më bë chcelë widzec z tim K P O, ale to nie znaczi, że rząd tu je czësto niedowinny i że sygnie, że òni sã temù przëzdrzą. Nié, nié, temù sã przëzérô ju Eùropejskô Prokùratura, a wa sã przëzdrzita temù, jak mòżeta zaprezentowac przede wszëtczim dobri program dlô wszëtczich, taczi, żebë pò prôwdze rozwijôł nasz kraj. Fejn, że to K P O to są pieniãdze, jaczé mògą rozwijac biznesë, ale terô, żebë to bëło wszëtkò na jaczichs cywilizowónëch reglach zrobioné. I drëgô sprawa, to ò czim rząd ju gôdô i gôdelë ò tim jaczis czas nazôd, że òni nie rozmieją sã tak dobrze chwalëc jak Prawò i Sprawiedlëwosc. No sorry, ale to je téż wasza robòta, mùszita prezentowac to, jeżlë wa gôdôta terô, że to je blós môłi dzél te kòntrowersyjné projektë czë kòntrowersyjné wniosczi, na jaczé K P O, pieniãdze z K P O bëło przekôzóné. Jeżlë to je blós môłi dzél, no to pòkôżta ten wiôldżi dzél tegò, jak, jaczé innowacje sã pòjawiłë. Bò jô nie wiém, jô nie widzã. Jô widzã aferë, òkej, krąconé przez PiS, òkej, krąconé przez rzeczné jemù media, ale no to pòkôżta nama tã dobrą stronã, bò jeżlë wa tegò nie pòkazywôta, to mòżemë wątpic, czë òglowò takô dobrô strona jistnieje i temù, no, bierzta sã do robòtë, bò to, że wa mia mało czasu na K P O, to je jedno, ale wa môta téż corôz mni czasu na pòkôzanié, że wôrt je òddac na was głos w pòsobné welacje.
To tëli na dzysô. Wa piszta w kòmentarach, jak wa òceniwôta tã całą sytuacjã i czë zgòdzôta sã z tim, co tu bëło rzekłé. Pamiãtôjta, żebë wspierac naju na Patronite, a przede wszëtczim, żebë subskribòwac i dawac swiatu do wiedzë, że kaszëbsczé media rozwijają sã na YouTube. Bóg zapłac òbzérnikóm wspiérającym naju na serwisu Patronite. Wa pòmôgôta rozwijac kaszëbsczé media.